Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Chcielibyśmy poruszyć, drodzy Państwo, temat ważny, które, który ostatnio jest ciągle wałkowany w naszych polskich mediach, a konkretnie chodzi o środki, o tak zwane środki z K P O, które zostały odblokowane dla naszego kraju,
Dla których to Mateusz Morawiecki przywiązał tyle kamieni młyńskich, zwanych milowymi, do szyi państwa polskiego, że do tej pory nie wiadomo, czy kiedykolwiek podniesiemy się z tego upadku.
milowych. I tutaj mi się wydaje, że na samym wstępie warto by było w pierwszej kolejności zwrócić uwagę, jakie to są sumy i tak naprawdę czym są te pieniądze, gdyż wielu z nas wyobraża sobie, że są to tylko same jakieś dotacje, które są bezzwrotnie nam dawane na jakieś cele, które chcemy sobie wykorzystać, jeżeli chodzi o naszą gospodarkę. Tak jednak do końca nie jest. I tutaj otrzymamy, drodzy Państwo, na tą chwilę jest taka suma podana pięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem miliarda euro. To jest dwieście sześćdziesiąt osiem miliardów złotych, ale tutaj warto powiedzieć, że to są właśnie dwie transze. Jedna to jest właśnie te bezzwrotne subwencje, to jest dwadzieścia pięć przecinek dwadzieścia siedem miliarda euro, a druga część, to drodzy Państwo, to już jest niestety kredyt. Kredyt, który będziemy musieli spłacać. Jest to trzydzieści cztery przecinek pięćdziesiąt cztery miliarda euro. I co tu ważne jeszcze odnośnie tego K P O, że to te pieniądze są przeznaczane na konkretne cele, a tak naprawdę jest to zielona transformacja, jest to ten sam temat, nad którym teraz toczą się dyskusje pod kątem protestów rolniczych, gdyż właśnie rolnicy strajkują właśnie, aby zatrzymać ten cały Zielony Ład. Tutaj, jeżeli chodzi o sumy, jakie, jakie będziemy musieli ponosić, bo tutaj mówi się nam, że są to olbrzymie pieniądze na, na właśnie tutaj transformację naszej gospodarki, że będziemy wyciągać jakieś naprawdę bonusy z tego względu, że będziemy bogacić się, ale tutaj warto powiedzieć, jakie koszty w ogóle będziemy ponosić przy tej transformacji energetycznej, którą nam serwują. Gdyż właśnie ostatnio można było znaleźć w internecie i nie tylko, bo to też chyba i w radiu było podawane, jaki w ogóle całkowity koszt, drodzy Państwo, jest tej zielonej transformacji. To jest około czterdziestu pięciu, i teraz ważna informacja, bilionów, nie miliardów, bilionów euro. Wyczytałem ostatnio, że brakuje w ogóle, żeby to w jakiś sposób zrealizować, około dwóch bilionów euro. Także tutaj widzimy, że z jednej strony ta skarbonka gdzieś jakaś jest otwierana, żeby nam dawać pieniądze, a z drugiej strony, jeżeli przyjrzymy się bliżej, to samej Unii Europejskiej zaczyna tak naprawdę na to wszystko brakować pieniędzy. Tutaj znalazłem informację odnośnie takiego raportu Instytutu Ekonomiki Klimatycznej, gdzie stwierdzono, że Bruksela ma lukę finansową w wysokości czterystu sześciu miliardów euro, ale to jest ta luka finansowa nie na cały okres, na jaki jest przewidziana właśnie ta zielona transformacja, tylko do dwa tysiące dwudziestego, przepraszam, do dwa tysiące trzydziestego roku, drodzy Państwo. Także widzimy, jak to wszystko jest kosztowne. Ktoś za to niestety będzie musiał płacić. I nie jest tak, że te pieniądze gdzieś tam rosną na drzewie i będziemy sobie zrywać jak gruszki, tylko niestety to wszystko będzie finansowane z naszych pieniędzy. Będą na nas nakładane kolejne nowe podatki, bo tutaj już się mówi odnośnie chociażby o podatku węglowym, który będziemy płacić w paliwie, kupując na statkach, na, na stacjach benzynowych, gdzie ostatnio pojawiła się informacja, że ten podatek węglowy w paliwie, w litrze paliwa może nawet osiągnąć dwa złote. Czyli jeżeli widzimy paliwo, które teraz jest na stacjach benzynowych i ono kosztuje prawie siedem złotych, w zależności od kursu walut i wartości, wartości ropy naftowej na giełdach międzynarodowych, to trochę się tam waha ta cena, ale jeżeli do tego doliczymy faktycznie tą skrajną sumę dwóch złotych do tego litra paliwa, także w niedługim czasie te paliwo może kosztować nawet dziesięć złotych. Także teraz tutaj niedawno była informacja też głośna odnośnie sprawa E T S-u, jeżeli chodzi o budynki mieszkalne, tak.
Teraz widzimy zakaz, zakaz sprzedaży i w ogóle montowania tradycyjnych kotłów, chociażby gazowych, gdzie będzie to już zakazane w niedługim czasie. Będziemy musieli opierać się tylko na tak zwanych pompach ciepła. A jak wiemy, na tą chwilę obecną bardzo wiele osób zaczyna odchodzić już z, właśnie z tego typu ogrzewania własnych nieruchomości ze względu na wysokie koszty energii. Także to my, drodzy Państwo, będziemy to wszystko finansować.
Do tych pieniędzy z tego tak zwanego K P O, które <clears throat> członkowie pandemiczno-hanukowej koalicji tak się zabijają i w cudzysłowie wydrapują sobie oczy, jak to oni się zasłużyli dla tych pieniędzy, dla osiągnięcia tych pieniędzy. Trzeba powiedzieć, że to będzie kolejny problem, który, jak już Piotr powiedział, trzeba będzie spłacać, no bo to będą długi zaciągnięte po części z Brukseli. Te, te pieniądze, które rzekomo przyjdą w postaci bezzwrotnych transz, one się nie wezmą z niczego, one po prostu będą musiały być sfinansowane tejże Brukseli nowymi podatkami, o których mówiliśmy niedawno, wprowadzonymi już właśnie od tego roku, trzy czy cztery nowe podatki, które ściąga Bruksela i które są znacznie bardziej dotkliwe dla Polski, jak weźmiemy to, co będzie Polska wpłacała do budżetu Unii, niż składka roczna, bo składka roczna w tej chwili do budżetu Unii w zależności tam od kursu sięga no, maksymalnie dziewięciu miliardów euro. Te podatki będą znacznie bardziej dotkliwsze i to będą dotkliwsze dla tych krajów biedniejszych, więc zasada e, jakiejś wewnętrznej sprawiedliwości, że e, kraje bogatsze więcej wkładają do budżetu Unii, kraje biedniejsze mniej, wskutek wprowadzenia podatków unijnych zmienia się na taką, że kraje bogatsze płacą mniej podatku, kraje biedniejsze będą płaciły więcej podatku, bo z punktu widzenia reguł pisanych w Berlinie kraje mniej rozwinięte mają i biedniejsze zarazem mają no, gorszą, są gorzej dostosowane do tych polityk zrównoważonego rozwoju, o których cały czas nam Mateusz Morawiecki poprzednio opowiadał. Teraz ta nomenklatura się trochę zmieniła, mówi się o jakimś Zielonym Ładzie, ale znaczy to mniej więcej to samo i to wszystko doprowadzi do tego, że po prostu będziemy my coraz biedniejsi, tamci na zachodzie ewentualnie coraz bogatsi, ale przynajmniej nie stracą, bo jak widzimy, tamtejsi rolnicy, tamtejsi generalnie związkowcy są lep-, znacznie lepiej zorganizowani niż w Polsce i oni swoje cele, jeżeli już postanowią osiągnąć, to osiągną. Natomiast tutaj w Polsce wygląda na to, że polityka całego reżimu hanukowego, czyli zarówno tego, który rządził przed trzynastego grudnia i tym, tego, który rządzi po trzynastego grudnia, gdy idzie o protesty rolnicze, jest ta sama, czyli po prostu przeczekać do wiosny i ta sama, gdy idzie o relacje z Ukrainą, czyli słudzy narodu ukraińskiego i to dyktat, gdy idzie o politykę gospodarczą, idzie z Kijowa do Warszawy, a nie w drugą stronę. Te wszystkie zapewnienia ministra rolnictwa są po prostu żenujące, a premiera to już nawet szkoda to oceniać, bo trudno znaleźć jakiś stosowny epitet. Także jak widzimy, K P O nie przysłuży się do rozwoju Polski, jednocześnie będzie wielkim obciążeniem, bo poza tym, że będziemy pożyczać te pieniądze, spłacając je w postaci podatków czy w, w postaci rat kredytu, to jeszcze państwo polskie i ci, którzy będą z tego korzystać, będą musieli do tego dokładać swoje pieniądze, to bo taka jest zasada, gdy idzie o politykę unijną, że po prostu musi być jakiś wkład własny, mniejszy lub większy. To będzie nas jeszcze bardziej dobijało, prowadząc w konsekwencji do niesamowystarczalności energetycznej, do tego, że będziemy mieli po prostu zimne domy, że nie będziemy mogli używać samochodów spalinowych, że będziemy musieli po prostu za wszystko płacić dużo więcej niż to jest warte. No i tutaj w tym kontekście trudno sobie wyobrazić jakąkolwiek konkurencję z krajami na wschód od nas, gdzie na Ukrainie rzekomo za, zaangażowane w jakąś wojnę paliwo kosztuje trzy złote, a u nas, jak Piotr przed chwilą powiedział, będzie kosztować dziewięć albo dziesięć złotych. No to ja pytam, jakie firmy transportowe działające tutaj będą w stanie wytrzymać konkurencję z tamtejszymi firmami? Podobnie rzecz się ma oczywiście na Białorusi i w Rosji, bo i w jednym, i w drugim, i w trzecim kraju y, ta branża transportowa doskonale się rozwija i wszystkie te trzy kraje są jednocześnie y, świetnie rozwijającymi się, a nawet już rozwiniętymi krajami pod względem rolniczym, więc stanowią po prostu zabójczą konkurencję w stosunku do tego, co może zrobić Polska, obciążona tymi idiotycznymi, dyktowanymi względami wyłącznie ideologicznymi pomysłami na urządzanie gospodarki w całości, a rolnictwa w szczególności.
<clears throat> Ja tutaj chciałbym jeszcze tak się zwrócić do Państwa, którzy lubią matematykę i trochę nie przeraża ich, jeżeli tak można porównać sumy wyrażone w liczbach. Tutaj w czasie, kiedy Stanisław mówił, tak zerknąłem właśnie na te liczby. Wcześniej wspominałem o sumach z K P O, już teraz nie rozdzielając tego na te dotacje, subwencje i pożyczki, ale jeżeli to jest pięćdziesiąt dziewięć miliardów euro, które dostaniemy i tutaj ważna rzecz, z tej sumy czterdzieści sześć procent będzie przeznaczone na cele klimatyczne, także w granicach tam pięćdziesiąt procent, no to wyjdzie tam niecałe trzydzieści, trzydzieści miliardów, poniżej trzydziestu miliardów, gdzieś dwadzieścia parę miliardów euro. Ale teraz tutaj zwrócę uwagę na, pewne, na pewną rzecz, na informację.
Że w ostatnich dziesięciu latach wydatki inwestycyjne, tu chodzi o Unię Europejską, na właśnie czyste technologie sięgnęły już dziewięćset miliardów euro rocznie. To było w przeciągu dziesięciu lat. Do końca dekady ma to być jeden przecinek dwa biliona euro rocznie, zaś na okres dwa tysiące trzydziesty pierwszy do dwa tysiące pięćdziesiątego powinny sięgać półtora biliona euro rocznie. I teraz, jeżeli tak zwrócimy uwagę właśnie na te sumy, które my dostaniemy z tego całego K P O, właśnie na tą transformację energetyczną, to już samo się nasuwa, że skądś te pieniądze jednak trzeba będzie wziąć, że te pieniądze nie będą wystarczające, żeby sprostać tym wyznaniom, wyz-, tym celom, które wyznacza nam Bruksela, że właśnie będą musia, mus-, trzeba będzie nakładać nowe opodatkowanie społeczeństwa, aby właśnie tym celom sprostać, drodzy Państwo.
No a tu jeszcze trzeba dodać, że dotychczasowe reżimy warszawskie, zarówno ten do trzynastego grudnia, jak i ten po trzynastego grudnia, podżegają te Brukselę do podnoszenia tych wszystkich bzdurnych ideologicznych limitów ochrony środowiska, bo po Fit for pięćdziesiąt pięć zafundowanym nam przez Mateusza Morawieckiego znaleźli się politykierzy, bo nie można ich nazwać politykami w obecnym reżimie warszawskim po trzynastego grudnia, którzy mówią, że już nie, Fit for pięćdziesiąt pięć to już jest za mało. Mateusz Morawiecki był, że tak powiem, niepostępowy, bo on tam z Fit for trzydzieści chyba startował, czyli o dwadzieścia pięć procent. Teraz mówią, że nie, to już nie pięćdziesiąt pięć, to już jest za mało, trzeba o kolejne trzydzieści pięć podnieść do Fit for dziewięćdziesiąt. I to są właśnie ci, którzy rządzą poprzednio osiem lat, wcześniej też osiem lat i teraz nie wiadomo, ile ta kadencja będzie, ale to są ci sami ludzie, którzy robią to samo, żeby po prostu Polakom było źle.
Tutaj, tutaj zwrócę jeszcze uwagę odnośnie K P O, że tak naprawdę to nie tylko Polska do tej pory nie korzystała z tych funduszy, bo również Szwecja, Irlandia i Holandia do tej pory nie dostały żadnego euro z tych funduszy. Być może, być może politycy, którzy rządzą tym krajem, tymi krajami, może zdają sobie sprawę z tego, do czego ta polityka będzie prowadziła ich kraje i być może warto było na to zwrócić uwagę, nie ulegać właśnie tej propagandzie serwowanej nam w mediach głównego nurtu, tylko tak naprawdę zacząć samodzielnie myśleć i wyciągać ze wszystkiego, co widzimy i słyszymy, wnioski, drodzy Państwo.
No i odpowiednio zachowywać się w życiu społeczno-politycznym, bo samo myślenie to ma być przyczynek dopiero do działania.
Dziękujemy Państwu za uwagę i zachęcamy do następnego razu.
Dziękuję.